Raz, dwa, trzy, zaczynamy, nie? Jak raz zaczniesz, to później leci. Siemano, słuchajcie. No, miałem jechać do domu na wakacje, ale ja po drodze jeszcze parę przystanków muszę zrobić. Także do kolegi Janusza zajechałem. Znam go odkąd prosument istnieje tak naprawdę i początek mojego kanału tak naprawdę.
Od początku.
Także kupę lat znam ludzi, a nigdy u niego nie byłem. I tutaj jest temat, jak za mną widzicie, i będzie jeszcze więcej trackerów. Nie tak jak dwa u mnie, tylko ile ty masz sztuk?
6.
6, także przejdziemy się troszeczkę na ile możemy zobaczyć tak naprawdę. <laughs>
Trochę ciężko.
Dobra, lecimy. Pierwszy. Pierwszy to jest, znaczy zacznijmy od tego, <laughs> jak ja mówię, to są system połamany. Podobają mi się trackery, bo one nigdy nie stoją normalnie tak zwykłe, nie? Tylko zawsze tak jakoś dziwnie <laughs> na boku, jak im pasuje, bo ta konstrukcja na to pozwala, ale konstrukcja jest siłownikowa, nie trzeba wam żadnej obrotnicy, niczego. Wystarczy dwa siłowniki dosłownie, także macie wszystkie azymuty, sterowanie, czekaj, bo ty chyba EDP masz do tego, nie?
Tylko etapa.
EDAPA tylko masz, także no. EDAPA u mnie mam, tylko nie mam czasu zamontować. Ten pierwszy jest do
Grzania wody.
grzania właśnie ciepłej wody użytkowej. I tutaj ile jest? Czekaj, bo 4 panele to 6, nie, czekaj.
6 tu. 2 kW.
Aha, 2 kW i 2 kW będzie w jednym i w drugim, nie?
Tam 2400 chyba 8.
No, a ten drugi już jest ten, gridowy, nie?
No.
O, tak się ładnie EDAPA świeci. <laughs> Taki u mnie leży. <laughs> Tylko nie mam czasu do mojego jednogosiowego zamontować. Taki sobie ładny leży. Bo zaraz pójdziemy tam do tamtych jeszcze. Bifacjal, najnowszy, tak? Także pamiętajcie, bifacjal najlepszy, ale nie było bifacjala, to trzeba było montować to, co było, nie? Tak, u mnie na pierwszym trackerze 275, ale najlepsze panele były w 2016 roku wtedy, nie? Monokrystaliczne. Także dwa trackerki. Pamiętajcie, jak patrzą trackery wszystkie w dobrą stronę, to znaczy, że jest dobrze, że wszystko działa.
Jest dobrze. Jest dobrze.
<laughs> Także mamy dwa połamańce, jeden gridowy, drugi do ciepłej wody użytkowej. Jak ktoś chce konstrukcję sobie podglądnąć, to proszę bardzo. Właściciel na mnie nie krzyczy.
Można zbliżenie zrobić.
Można zbliżenie. Nie, to wystarczy, bo to jest bardzo, mówię, proste do zbudowania właśnie, jak nie masz obrotnicy żadnej, nie? Ja się też nad takimi zastanawiałem, tylko miejsce, cały czas miejsce, miejsce i miejsce. A jeszcze mamy do tego właśnie, nie na trackerze, ale obok, ale to nie przeszkadza, bo jak one się nazywają?
Wiatromierze.
Ach, to się inaczej tam nazywa jeszcze dokładnie, ale do pomiaru mocy wiatru, czyli one wtedy składa się najpierw chyba tak na 40%, czy jak, a później dopiero na płasko ma dwa etapy chyba składania, nie?
Nie, od razu na płasko.
A od razu na płasko, a to dobra, bo już tam nie pamiętam. No ale dobra, jeden trackerek, drugi trackerek, idziemy do tamtych, większych. <laughs> No jak grzanie ciepłej wody to <laughs> mój sąsiad z Rymanowa. Ja jestem z Zwycięża, oni z Rymanowa mają, ja mam do nich jakieś 15 km. Ekopulsar. Bardzo fajny sterownik. Tylko on zawsze był jakoś dla mnie za drogi, a później już z Omegą zacząłem współpracę i tak zostało. Także ciepła woda z trackera. Brakuje ci kiedykolwiek? W zimie?
Nie, nie.
Też nawet w zimie?
Znaczy w zimie to piec używany jest.
W zimie piec, no ale tu jest przelotowo jakoś? Jedno z drugim związane?
Na zimę panele
Aha, czyli ten, tak, bo wtedy bardziej ci to się opłaca, tak?
No.
A, czyli masz taką hybrydę. Na lato, żeby ci nie obcinało, bo też jest problem z zapięciem u ciebie, prawda?
No. Mhm.
Żeby ci nie obcinało, to sobie grzejesz wodę osobno, bezpośrednio właśnie przez tego, a na zimę, żeby tego prądu troszeczkę złapać, a jak jest grzane właśnie z pieca.
Z pieca.
Z pieca jest grzana woda, to żeby niepotrzebnie nie dogrzewać, to tego prądu, kiedy nam właśnie brakuje w zimie, nie? Najwięcej, to sobie łapiemy, także no, fajna sprawa.
No, no.
Każdy kombinuje po swojemu. Leci nam teraz.
77 stopni już woda ma.
Tylko czekaj właśnie, bo muszę lampę wyłączyć. O. Powiem wam, super ten telefon. Wszystko na bieżąco leci.
Podgrzało 54,4 dzisiaj.
No i bardzo dobrze. Leci elegancko. Dobra, lecimy do trackerów. Dobra, lecimy. Słuchajcie, aleja trackerów. Raz, dwa, trzy. Idziemy od najstarszego, tak?
4.
Cztery. A gdzie czwarty? Ty, patrz jak się schował.
Chowany.
Ja ślepy normalnie jestem. <laughs> Dobre, dobre. Dobra, idziemy pod jednego, ja muszę się schować pod... Żeby mi słońce nie było. Opowiadaj. Najstarszy. To jest rok 2012.
2012. I pierwsze 2 lata służył tylko do grzania wody, bo 16 paneli zainstalowanych, spiętych 2 razy po 240 V.
Można? Można? Jest połączenie kulowe? Jest. <laughs> Ale nie, ogólnie wiesz, połączenie jest kulowe, czyli zwrotne.
Szybkie wypinanie, nie?
Nie trzeba użytkowania niczego, nie? Smaru od czasu do czasu trochę dać i tyle. <laughs> O tym bym nie pomyślał, powiem ci. <laughs> Każdy człowiek ma jakieś pomysły. No i to, co ja lubię, nie? Co było pod ręką, co gdzieś leżało, z tego ukręcone napędy, krańcówki. Bo czekaj, bo ten ma oś obrotu.
To jest ciężarówka, to znaczy się pies to ciężarówki.
Ten ma oś obrotu. Czyli tak standardowo oś obrotu jest podnoszony do góry. Jest, aha, a czekaj, tutaj ma jeszcze dodatkowo, kiwa się.
No, troszeczkę się kiwa. Tak. Na wiatry jest takie dodatkowe zabezpieczenie.
A czekaj, jak on teraz idzie, to tamto się nie blokuje, czy jak? Czy on jest zablokowany teraz?
To zablokowane jest.
Aha, ten jest zablokowany, bo tak, bo to by się jeszcze ciągło, ale tamto by już nie szło. Mi tak właśnie mi nie pasuje, nie za bardzo. <laughs> Ale nie, coś pięknego.
Ja go na wiatry w ogóle teraz nie kładzie, tylko tak jest ustawiony.
Aha, on tak jest ustawiony i kierunek, który to jest 16, nie, to jest południowo-zachodni.
Podnosi nogę się.
I się przestawia, aha.
Klin ścięty mam na przykładzie i trzeba ręcznie na razie przestawić.
Aha, no to wiem, no to życie. Wiem, co to klin ścięty na przekładni. <laughs> Już to przerabiałem, zaspawane mam teraz przekładnię na amen. Także jeden nam się kręci. I tutaj, czekaj, te chyba nie były razem?
Tutaj są dwa identyczne.
A, te były razem, czyli Tak. Tamten się schował tam, a jak jest identyczny, to nie ma co do tamtego iść, bo te są... Ale te też są na osi obrotu. Nie połamańce.
I to jest na łożyskach wieńcowych, nie?
Wszystkie... Aha, łożysko wieńcowe. To jest... Aha, już wiem. Czyli ten taki serwomotor.
Z Chin ściągnięte.
Taki motor, taki coś z oryginału tak naprawdę, nie?
No, no.
No, takie już oryginalne. To jest, no, to jest fajny temat.
To skopiowane od ciebie.
Przerwa techniczna. Aha, no i bardzo dobrze. <laughs> Łożyska. No, bo się kiwa, właśnie to jest właśnie to.
Bo się ruszało, nie? A jak już to zastosowałem, no to już nie ma takiego możliwości, nie?
Bo jednak jest oś, im jest wyżej po prostu od samej osi. Im jest wyżej ramię, tym jest większe kiwanie. No niestety, no.
Belka powinna być tutaj.
Tak właśnie, o to właśnie. Jakby była belka tu, to on by się nie kiwał.
Człowiek dopiero po czasie zauważył, nie?
Nie, ja na takie rzeczy od początku zwracałem uwagę i budując drugiego trackera ja wiedziałem, że będę musiał zrobić drugiego klina od spodu, bo nie było opcji, bo ja mam tonę nad łożyskiem mam tonę i nie ma opcji, żeby to stało stabilnie. Nie ma szans, bo to by się rozerwało.
Na silny wiatr jest kładziony na płasko. Szybkie
O kurde, patrzcie tu. Czekaj, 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 panie, bo tutaj normalnie patenty.
odbezpieczenie.
<laughs> Coś pięknego. No, aha.
Jak będzie na płasko leżał, to będzie w poziomie.
Aha, to wysuwasz nogi wtedy jeszcze, tak? Nie, to ci powiem.
Jak się nogi wysuwa, wbija.
Powiem ci, zajebisty patent. <laughs> Się tak wyrażę. <laughs> Super, naprawdę. Nie, mistrzostwo świata. Widzisz, ja nawet o tym nie wiedziałem, że takie tytuły masz. A nie chcą się ludzie chwalić. Pokażę, że mają trackera i tyle. <laughs> A tu i w drugim taki sam masz patent, tak?
Tak samo.
Bo one są skopiowane jeden drugiego. Nie, super, naprawdę. A co to za siłowniki są w ogóle? Ja nigdy do tych siłowników nie podchodziłem. To jest 24 V wszystko, tak?
Polskie, tak.
9000? Tak, 9000 newtonów?
Tak.
No to jest kawał siłownika tak naprawdę.
90 wysuwa.
Tutaj mamy koleżankę, nas szpieguje cały czas. <laughs> Córa. Nie, no powiem ci fajne. Ale nie, to rozwiązanie to mi się bardzo podoba. Cyk, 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 na duże wiatry. No właśnie tu jest problem z dużymi wiatrami, bo tu jeszcze dodatkowo mając to łożysko wysoko, niby, że on jak się kładzie na płasko, to już ta bezwładność jest.
Mhm.
Tylko ja się właśnie boję, że zaczyna się falowanie na płasko. Później tej całości. No i oczywiście standardowe obracanie, nie? Jak to mówią koledzy, jadą na ręcznym <laughs> całe życie. <laughs> Super, naprawdę.
Czegoś się od razu nie dokończy, to później jest problem z dokończeniem.
To później tak wisi, tak jest, tak jest. Dlatego ja niektóre rzeczy w ogóle nie robię albo zaczynam. I został nam najnowszy. Tamten.
No.
Najnowszy, nowszy, nowszy. Idziemy do najnowszego.
No i 60 jeszcze na dachu jest.
A mnie to co na dachu nie interesuje.
Też do zdjęcia i na trackery dołożone.
Placki mnie na dachu nie obchodzą. To tam nikogo to nie interesuje. No i tu jest takie najbardziej prawilne dla mnie. Bifacial.
Nieważne, że nie ma światła odbitego, nie ma niczego, ale to jest nieważne, bo zawsze to światło macie. I widzisz z tego większe uzyski jak z tamtych, jak patrzysz procentowo, czy jego masz wpięty string po prostu.
Pięknie.
A string ma, czyli nie możesz tego tak zaobserwować bezpośrednio. Edap się świeci. Edapek się świeci. Co ty tu masz? Jakiej mocy? 400? Nie, bo nie widzę, ślepy jestem. 335?
520.
A 525. No właśnie za daleko trochę. Bo mi się coś za mało, za dużo mi na 300. Aha, bo tam jest bliżej.
Inko, wiem.
Jonko fajne, bo ja też mam jonko. I to jest chyba nawet już ten. Czy to już jest szyba, czy to już jest... Nie, ty masz jeszcze szybę. Ja już mam no, plastik, że tak powiem chyba, z drugiej strony. Czy mi się wydaje? Właśnie nie wiem, nie, to jest jeszcze szkło. I tu już jest system kolejny, jeszcze inny system, bo to jest połamanie, ale już taka kratownica typowa. To nie takie proste to złapać w tej perspektywie. Tu już jest kratownica. Słup jest tak, jak żeśmy rozmawiali. To jest lepsze rozwiązanie jak tam, bo tutaj macie szeroką podstawę, a kratownica zawsze ma większą wytrzymałość jak słup, bo słup ma wytrzymałość tylko, że tak powiem, na ściskanie, ale na skręcanie już nie ma wytrzymałości. Jeszcze jak jest spawany słup, może jak na skręcanie by go pociągnęło gdzieś przy jakiejś blokadzie, to może pęknąć, po prostu się złożyć. A kratownica wam w żadną stronę nigdzie nie puści, bo ona w każdym momencie się gdzieś tam trzyma, nie? Najwyżej się urwie jeden element, się podegnie, ale dalej się będzie trzymać całością tak naprawdę. Dlatego ja lubię właśnie wszystko na kratownicach. No i tak jak widać tutaj podparte wszystkie są. Znaczy, nie wiem, czy ja to złapię dobrze. Mówię, tak jak u mnie, wypuszczenie, kratownica i później jeszcze podparcie do końca paneli tak naprawdę. To tak zdublowałeś te. Zdublowałeś... Nie, jak to się nazywa? A nie, to nie masz tutaj pełnych szyn. Ty masz tylko między panelami, widzę. Tutaj masz, tutaj ci brakuje, tu ci brakuje. Chodzi mi szyny montażowe. Myślałem, że zdublowałeś, wiesz, pod szyny montażowe, a szyny masz tylko założone tam, gdzie klemy.
Nie miałem takich długich.
No, ale ja mam tylko po 25 cm. I reszta jest ten, żeby tylko przymocować było prościej to. Także bardzo fajnie. Super, naprawdę. Lubię takie projekty. Zrób to sama, nie wywal pieniędzy, no. Nie mam nic do gotowych trackerów, ale my jesteśmy.
Teraz na targach byłem. W Szepietowie byłem zaśpiewany.
Jeszcze raz, gdzie byłeś na targach?
W Szepietowie.
Aha, i 50 tysięcy z trackera, ale na ile KW tracker?
50 tysięcy tracker. No 8 paneli.
No. Co? Na 8 paneli?
No.
Kurwa, to za co? Ze złota był?
Nie wiem.
Ja przepraszam, że przeklinam, ale tak, no. <laughs> Nie mogę.
Trochę dużo. Trochę dużo.
<laughs> To mnie to wszystko, co pod domem kosztowało tyle, co mam, a nie za jednego trackera na 8 paneli. No nawet, żeby 500 były, to masz 4 kW.
No.
<laughs> A i jest jeszcze bez paneli tracker, tak? Sam.
No może już z panelami, jak te 50, nie?
Nie, coś mi się wydaje, że tam tylko bez paneli sprzedają. Dobra, słuchajcie, tym optymistycznym akcentem <laughs> z bardzo tanim trackerem w tle <laughs> żegnamy się z wami. Ja tu jeszcze kawkę dopiję i do Waldka jeszcze lecę po drodze. Ja już koło Warszawy praktycznie jestem, więc trzeba jakoś do domu wracać także. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie, słoneczka życzę.
Trzymajcie się.
Szczęścia, zdrowia, pomyślności i do następnego.